Wszyscy gorzowianie kochają Gorzów i dlatego też ja jako prezydent muszę podejmować działania, by to uczucie rosło, a nie malało. Ale do rzeczy. Stało się tak, że urzędująca minister wykazała się małą miłością do naszego miasta, bo jakże inaczej nazwać pominięcie Gorzowa w podręczniku szkolnym. Ale dziś możemy to zmienić. Pani premier Ewo, kochaj Gorzów, kochaj i przywróć Gorzów na mapę. Pani premier Ewa Kopacz i pani minister Kluzik-Rostkowska, mamy nadzieję, że sprawią, że Gorzów znowu pojawi się na mapie. Wykażą się miłością do naszego miasta i Gorzów będzie widniał w podręczniku szkolnym. Mamy ogromną nadzieję, dlatego też zapraszamy z ogromną miłością i radością do naszego wspaniałego miasta panią premier i panią minister, żeby zobaczyła, jak świetne jest to miasto, ale też liczymy na to, że ta deklaracja i ten apel spotka się z dużym zrozumieniem.
Ze swojej strony mieszkańcy... <laughs> Ze swojej strony jako mieszkańcy i jako inicjatywa obywatelska Ludzie dla Miasta przygotowaliśmy laurkę dla premier Ewy z odezwą Premier Ewo, kochaj Gorzów. Będziemy dzisiaj zbierali od gorzowian podpisy i jednocześnie zapraszamy panią Ewę Kopacz do Gorzowa, aby inspirując się tytułem Radosne odkrywanie świata od A do Z, żeby przyjechała do Gorzowa odkrywać z nami miasto G. Teraz zapraszamy do składania podpisów. Będziemy je dzisiaj zbierali podczas akcji Zakochaj się w Gorzowie, na którą zapraszamy wszystkich obecnych i jeszcze tu nieobecnych. I też wszystkich Was proszę o podpisywanie się. Zacznijmy od Pana Prezydenta.
Podpisujemy się pod hasłem Premier Ewo, pokochaj Gorzów. To miasto zasługuje nie tylko na miłość, ale także na miejsce w podręczniku szkolnym.